Cześć, nazywam się Kamila Szafrańska i jestem nową piłkarką LFA Szczecin. Jest tutaj do mnie parę pytań, więc teraz na nie odpowiem. No i dobra. Ile lat grasz w piłkę? No jakoś tak 12 lat już gram w piłkę. Kolejne pytanie. Na jakiej pozycji czujesz się najmocniejsza? Myślę, że to prawa obrona albo prawa pomoc, no ewentualnie gdzieś na lewym skrzydle. W środku w sumie też. Nie mam chyba takiej pozycji teraz. Dobra, kolejne pytanie. Dlaczego bramkarz może grać rękoma, jeśli pozostali grają nogami? O kurde. W sumie? Zastanawiałam się zawsze nad tym. No ale no takie są przepisy, no i <laughs> nic na to nie poradzę. Kolejne pytanie. Zagadka. Okej. Jaki jest ulubiony klub blondynki? Kocham takie pytania. Pewnie będzie coś fajnego jak odpowiedź, ale nie wiem. L'Oreal Madryt. Ja. No, <laughs> to było dobre. Czego życzysz LFA na najbliższy sezon? No oczywiście rozwoju piłkarskiego, no i awansu do drugiej ligi. Dzięki.